Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki nietypowy wstęp, bo chciałam wam pokazać piękną jesień, jak sobie jadę do Hakamady. Zobaczcie na te piękne drzewa tutaj. O, właśnie tak pięknie się prezentuje u nas jesień w górach. Jeszcze to nie wszystko, bo zaraz wam pokażę, jak będę jechać już do wioski. Na razie jestem jeszcze w mieście swoim. W mieście swoim. I tutaj muszę omijać ludzi niestety, bo to jest taka droga poboczna. Generalnie pamiętajcie, żeby nie korzystać z telefonu ani nie nagrywać w czasie jazdy, bo to jest mega niebezpieczne, dlatego ja się patrzę na drogę ni- niżeli na was. No i co? O, tu już się zaczyna pięknie drzewa. Kurczę, ja muszę wam to pokazać, tylko tam ktoś stoi. Aha, okej. O tej, o tych drzewach mówiłam. Nie wiem, czy to aż tak widać, bo pod słońce, ale cudownie. Cudownie tutaj mamy. Ja mam taką drogę codziennie jeżdżąc do Hakamady. No, mam nadzieję, że wam się podoba taki wstęp. A dzisiaj co? No dzisiaj będziemy z Simonką, Simonką, tak jest, będzie Simonka, bo pytaliście o nią dość często, kiedy będzie. Z Simonką będziemy dalszą część robić ujeżdżalnię, czyli sypać kamień. I sprawdzimy, czy będzie mogła Hakamada już skoczyć jakąś wyższą przeszkodę i ustawimy, bo też będzie na lonży dzisiaj chodzić. No i co, zostańcie z nami, subskrybujcie mój kanał tam na dole, żeby być na bieżąco. I lecimy do Hakamady. I przyszły. Halo! Nie odchodź, Hakamada. A gdzie Dakota? Dakota została, tak? Aha, no okej. To nie przyszły tutaj napić się. O, Garfieldos już, la już lata, lata. Taki ma domek Garfieldos. W środku ma trochę sianka. E, jeszcze nie wiem, co zrobimy z Garfieldem w zimę, bo na pewno on tutaj nie zostanie. Trzeba go gdzieś przygarnąć do domu. Moja mama się nie zgadza. Namówcie moją mamę, żeby przyjęła Garfielda do domu. Mimo tego, że mamy psa, ale mój piesek Tofik jest przyjazny. E, no więc tak, mamy tutaj karmę dla Garfielda, na szybko kupiłam, zaraz mu dam. I co kupiłam, słuchajcie jeszcze? Kupiłam płat, yy, na mysz pułapkę i takie płatki, no niestety, ale jak myszka zje sobie takiego płatka, no to umiera. Ale co ja poradzę, no bo kurczę, fajne jakby te myszy sobie tam chodziły. Wiecie, ja pozwalam im spać w moich padach, bo cieplutko, ale żeby ich nie gryzły. A one mi gryzą pad, serio. A ten pad kosztował pod siodło bezcelicowe, nie powiem ile, bardzo dużo. Jeszcze jakby siodło mi zaczęła gryźć, to ja bym się chyba załamała. Więc no innego rozwiązania nie ma, no nie ma. Myszy i tak będą, są, no kurczę, szkoda naprawdę, bo nie chcę ich zabijać, ale nie ma chyba rozwiązania na to innego. Yy, są jeszcze pułapki, mamy taką jedną pułapkę, gdzie mysz się łapie I na przykład ją wywozimy gdzieś daleko, ale ona wraca. Tak, żeby się, musiałabym chyba ją wywieźć na drugi koniec Polski, żeby nie wróciła. No niestety. Dobra, Garfieldos daje ci jedzonko. Ma tutaj jeszcze trochę. Ja wiem, że zaraz się znajdą znawcy i powiedzą, że ta, nie taka karma. Ale na razie ja na szybko mu kupiłam, żeby cokolwiek zjadł. Simonka mu kupiła jakąś tam y, karmę bardzo dobrą, ale suchą. Jak widzicie, tu resztki są. Już są, patrzcie, jak on się wy... <laughs> No co ty? Naprawdę tego kociaka ktoś wyrzucił na polach. Jak zauważyliście pewnie, zrobiliśmy tutaj wczoraj z Simonką, tutaj kamień dałyśmy i zasypałyśmy pod wiatą trochę. E, ogólnie tutaj, nie wiem czy wiecie, ale tutaj jest drenaż pod ziemią, ale tutaj jest woda ze względu na tego, że tutaj staw przeciekł i pod spodem woda się leje. E, moi e, wujkowie, <laughs> ciocie wujkowie, w przyszłym roku jak tu przyjadą, to będą robić ten staw i już nie będzie ciekła woda, także ten kamień raczej nie wsyśnie, nie powinno. Zobaczymy. Co? Ja mówię do kamery. Yy, więc no. No właśnie widzę, że Hakamadę już tu wpuściłam, a Hakamada się kupę zrobiła. Ty, no ja cię czesałam! Koniu, no nie. I cyk, główienku musimy przerzucić, bo taka będzie ćwiczyć. Jak nigdy nie je tej trawy tutaj na lożowniku, tak teraz się wzięła za tą trawę. Patrzcie. Głodny koń. Jaki? A wiesz, że my tutaj ćwiczymy na loży w tym momencie właśnie? Ja pierdzielę, patrzcie. Nie no, mnie to nie interesuje. Będziesz tak brudna latać. Będziesz brudna latać. Jak ktoś włączy sobie filmik w połowie, to stwierdzi, że konia nie czyszczę. No ale jak tu mam czyścić, jak ja ją czyszczę, a ona się brudzi. Poszła, patrzcie. Wow. I co, koniu? Git? Nie jemy trawy. Sejoka, dobra jesteś. Sejoka na mnie wpadła. Nie, no świetnie.
To ty na mnie wpadłaś.
Ja nie widzę cię.
Wewi, Wewi.
Haki. Coś stało.
Życzysz mi trochę tej maści?
No. Jakie maści?
Mm, ty takiej na tą grudę, taką, taką.
No, z Black Horse'a, no.
No, w sensie na grudę.
Możesz sobie wziąć, no.
Na odrośnięcie kłaków.
To bier, panie. No, Dakota ma grudę.
W ogóle nie jest śmieszne.
Ale to było spodziewane, że ma grudę.
Ale nie taką wielką.
No. Generalnie Hakamada już kłusuje. No okej, dobra. Jedną z zalet właśnie jak yy, konie są na wolnym biegu, to nie trzeba ich długo rozstępowywać, no bo konie same chodzą sobie po pastwisku przez cały czas, więc one już są rozstępowane. A konie właśnie stojące w boksie trzeba rozstępować. Ojejku! Się koń tak rozluźnił, czy... Tak, super koń. Czy kaszlnął? Oho, a ty... <laughs> Ontario się odezwał. Patrzcie na Hakamadę, no nie mogę. Nie? Dakota? Chodź, jaki. Dobry koń. Tak się koń rozluźnił? Sełoka nas wpadła, tak? I dlatego koń zakłusował. No idziemy teraz stępem. Oj, słonko me. Ona chętnie już teraz idzie większe koło, dlatego spróbujemy dzisiaj sobie ustawić większą przeszkodę i zobaczymy, czy Haki sobie skoczy tą przeszkodę, bo tu mniej więcej już jest kawałek prostego, prostego, prostego i tu dopiero jest łuk. Jaki? No tak, tak, tak. Ty. Tak jest. Ale zobaczcie, jak ona chętniej chodzi, jak ma buty na wszystkich nogach. Tak z gracją, tak aż podskakuje. Na kamerze nie wiem, czy to widać, ale mi się podoba. Więc polecamy serdecznie. Tak jest, hop, bardzo fajnie. Swoim tempem, ale ma być galop, nie? Ma być galop ładny. Tak jest. Wow, wow, wow. No i bardzo fajnie, że masz buty i ochraniacze. To przynajmniej nic ci się nie stanie. Jak tak na drąga najedziesz, nie? Tak jest. Zwiększaj sobie to kółko, słonko, no. Kłus. Okej, niech idzie sobie po mniejszym kole. Hop. Hop. Tak jest, wow. Strasznie koń zdezorientowany jest, dlatego się potyka w własne nogi. Was... Super! Brawo! Hop! Tak jest. Wow, jak podnosi nogi. A to tylko drąg. To tylko drąg, proszę państwa. Hop! Tak jest. Mi chodzi o to, żebyś koło zrobiła większe. O, tak, tak, tak. Żebyś tu miała prosto. Hop! Tak jest. Super koń. Świetnie. Koło, koło większe. Tak jest. I hop. Uuu. Hakumił. Coś w kłusie, nie chcę tych nóg podnosić.
Hop! Tak jest, brawo. A się wydarłam, przepraszam. Hop! Tak jest, super koń. Kłus, kłos na razie. Hop! Wow! Jak te filmy, nie wiem, czy widzieliście na TikToku, ale są teraz takie filmy jak koń, jak, o, sama przeszła do galopu, jak coś. Super koń. Jak y, koń skacze metry, nie wiem, dwadzieścia z kłusa. Ja patrz, ja tak sobie myślę, o, no to Hakamada właśnie, idealnie. Widzicie, ona sama sobie widzę tempo tutaj robi, jak chce przeskoczyć przeszkodę, czy z kłusa, czy z galopu. Okej, nie będziemy, no właśnie, narzucać. Okej, koń zwalił, więc chodź. Nie przechodzimy drąga. Teraz z galopu. Hop! Tak jest. Ja pierniczę, jak ona ciśnie. Ale weź na te kamienie, Hakamada. Na kamienie, hop! I na kamienie. Tak jest. Tak jest. I jeszcze raz, hop! Bardzo fajnie. No to jest istny skoczek, dobra. Już jej nie męczymy za bardzo. Nie haki. Nie będziemy jej męczyć za bardzo, to będą takie króciutkie skoki z rozgrzewką bardzo dokładną. Wolnym galopikiem. Zadzik, zadzik, zadzik idzie. Tak jest, bardzo świetnie. Ty, o, jaki ar, o, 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 jaki Arab. Jaki Arab leci. Jaki Arab. O, ja cię. Wow, koniu, spokojnie. Chodź, chodź, Arabie. Hop. Wow, dobry koń. Aż musiałam wykorzystać jej energię na to dębowanie, bo wow, się napaliła. Za kota przyleciała, nie? Okej. Hop! Tak jest! Koń jak lata, nie mogę z tego. Super koń! Dobry koń. Koń się napalił, ja pitole. Ta zleciała, a komodo!
Ty widziała, co ona na pastwisku robiła?
Ja nie wiem, ona tu tak przyleciała.
Ona dostała jakiegoś downa, zaczęła nawalać po całym pastwisku z ogonem w górze, jak Arab.
No, no tak.
Tak, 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 bu, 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 nie stanął.
No, dlatego ona się tak napaliła.
Tak to był Jak ta kakamada, dosłownie tak samo, ogon w górę.
O, nie mogę, ty.
A Otisławski tylko tak stoi.
To...
A dopiero jak tutaj przyleciała, to Otisławski z góry struza, nie?
Oboje. No, no, ja widziałam, ty. Co myślę, czy ona zwiała Simonce, czy co?
No.
Dobra, Kałada, jeszcze kłusem sobie polecisz. Na spokojnie. Teraz sobie kłus, kłus.
Boże śmiechu. Ten stoi, nie wie co się dzieje, a ta biega jak...
No, tak. Ale Hakawada też araba. O, teraz zobacz, ona cały czas tak mi chodziła na ląży. Tak, tak zapierniczała. Ej, o, tak, super, koń. Świetnie.
Dobrze, że zdążyłam jej tą nogę posmarować, zanim swoje dziwne wygibasy.
Ale ty im dałaś jedzenie najpierw, tak?
Ja dałam jedzenie i nogę jej smarowałam, jak ona jadła, żeby zbytnio na mnie nie zwracała uwagi, że ja tam jestem, bo wiem, jak ona kopie tą nogę.
Aha. No.
No i one zjadły jedzenie, ja to jedzenie, w sensie te wiadra dałam na bok i chciałam sobie tak po prostu przy nich postać, nie?
No.
One stały koło siebie. No Otisławski tam na chillu stoi, a ta kota nagle zaczęła sobie kłusować. Ja mówię, ty co ty robisz?
<laughs> Aha.
I nagle tak z dupy to ona rżała.
O, nie mogę.
No i nagle zaczęła podpalać lotnisko, pobiegła tam do góry. U góry oczywiście ogon jak Arab. I wiesz, spoko.
No.
No nie?
No chyba tylko tak.
Ja mówię, co ty robisz? I nagle tak, biegnie na dół, ty, zrobiła takie coś, pa, biegnie sobie, biegnie, biegnie, zrobiła taki obrót i nagle piu, piu, to tak skacze.
No. Co? No to jak Hakamada, identyko.
Ja mówię, Boże święty, co za kot.
Ale to nagrałaś?
I chyba mam nagrane, no.
Dobra, dobra.
Ja to ona tak biegała po prostu, to jest wariatka mała. Mała wariatka.
Dobry koń. Dobra, bierzemy się za ten kamień. Ten piesek dalej szczeka, kurczę, bo masakra. Biedny. O, Simonka już łapotę wzięła, fajnie. Tutaj nie masz takiego błota, bo tutaj y, rura drenażowa pod spodem przechodzi. Więc na razie tylko tutaj sypiemy. No i tutaj oczywiście, żeby zwiększyć ten lążownik.
Idź po taczkę. Idź po taczkę.
Taczkę?
No. No jest tak niewygodnie.
O. Dobra, to idę po taczkę. Ja to zabiorę, bo on Sławski jak mi zje tą linę, to ja podziękuję.
Nie, daj mi tą taczkę.
Zaraz muszę... O, już wiedziałam, już ocharał, już! Już! Nie no. Idźcie mi.
Nie, no idziesz do domu.
No, idziesz do domu.
Ty, ty.
No, Hakamada tam kosiarka zrobi ładnie przejście. Teraz jeszcze te pułapki na myszy. Ty, a widziałaś, co kupiłam?
Co? Będziesz myszki zabijać.
Tak.
Ty katusie.
<laughs> Będę zabijać.
Jesteś bez serca!
A to chcę, żeby ci czapraki gryzła. I siodło.
Ja nie mam czapraków.
No nie wcale.
To nie mam.
Ale będzie ci gryzła, obojętnie co.
Siodła parapów robię z nich
No to co na mnie?
To i tak mi jest szkoda. Szkoda ci.
No mi też jest jej szkoda, ale no kurczę. Jakby nie gryzła, to ja bym ją jeszcze tutaj przygarnęła. Fajnie.
To też się złapie sobie do klatki weź.
A złapię ich do klatki wezmę. Czy ona tam... A, liście.
Będzie wilki jeszcze.
Liście je, dobra.
A gdzie ten koń idzie?
A, on Tisławski, dobrze, proszę. Chodź, bo ja wiem, że ty już... Tak, ty już jesteś chętny na trawę? No proszę. No proszę. A ona niech sobie siano.
Jak idzie? Dumny.
No jak idzie, dumny ty. On już usłyszał ten szelest liści, że Akamada tam je. Się kameruje, Manek.
To nie wolno.
Ktoś napisał w komentarzu, że mam dodać filmik, jak y, ten kamień tutaj rozwozimy, bo nie wiem, ktoś ma może taki fetysz, że lubi oglądać.
A ja, ja nie po, ja nie pokażę twarzy,
Czemu nie pokazujesz twarzy?
bo nie mam czterech tysięcy na Instagramie.
Ale dobra, dobra, Syłka będzie rzeźbić do końca życia. O, obserwacje. Przepraszam bardzo, to ty się bawisz w Nopciaksa z ekipy? Co on tam mówi, teraz subskrypcja zamienia się w Turana i odjeżdża. To tak zawsze gada.
To teraz nazwa Sajmonki na Sajmonki Instagramie pojawia się na łopacie. I jest tutaj.
O, fajnie. Tak.
No.
Dobra, bawi się w Nopciaksa. A potem montażyści to montują i takie nie.
Tak.
Zawsze.
Czekaj, daj kopa.
Co nagrasz?
Daj. Ja ci Nie.
Hakamada ziewa i smajla robi?
Nie.
Smile. Tak, dobre.
Patrz. Masz osła. To jest osioł.
No, osła.
Osoł. Osioł. Dupę ma fajną. Pierdziu. Tu mamy klacz ciąży. To jest Brianek. No. Klacz ciąży. I uwaga, uwaga! Piękna buszmenka z dziczy. Pokaż swoją syluę. Proszę bardzo, Potahontas. Nie, jak to było? Potahon... Pota co, co to było? Potachocho, co, co? Potahontas. Potahontas macie. Patrzcie. No. To jest... Yy, dama z buszu. Siema. Dama z buszu? A to jest... A to jest... Zbyszek.
Pyszek.
Zbyszek ode mnie codziennie pięć złotych żebra.
Ha! Co?
Ona chodzi z tą taczką i daj pięć złotych.
Ciekawe. Tak, pewnie.
Daj, daj. To jest Zbyszek.
O, mamy grabie.
I wszystkich was przedstawiam. Nie, tam jeszcze siedzi y, y, w budzie tam siedzi taka... Kto?
Gres. Albo gremlin.
Nie, to nie jest Gret, to jest Krasnal.
Krasno.
Krasnal, patrzcie, proszę państwa. Oto mamy okaz żyrafy. National Geographic, Geographic, Animal Planet. Tak właśnie żyrafa pozyskuje jedzenie. Dzięki swojej długiej szyi jest w stanie dosięgnąć bardzo wysokich gałęzi na drzewach. No popatrzcie tylko na to. Ja, bo ja tutaj Animal Planet prowadzę. Dzięki swojej długiej szyi jest w stanie sięgać wysoko, żeby jeść liście drzew.
Na razie to ma pokrzywy je.
Możesz nie psuć mojej...
Pokrzywy je.
Możesz nie psuć mojej lekcji edukacyjnej?
Nie wiem, się zdziwiła, od kiedy ona pokrzywy je, zobacz.
No, od wtedy, kiedy jest os osło żyrafą.
Mhm.
A tak w ogóle to nie każda żyrafa pozwala tak blisko się podejść, nie? Można ją nawet pogłaskać, patrzcie.
Wow. Albo cię kopnie ta żyrafa.
Run.
Jasne. Ja tutaj robię porządki, znaczy no, lutę. Ładnie, żeby tutaj ładnie wszystko było.
A w blaszaku ma grabie, ale co tam, nie?
Ja mam tutaj. A wolę
Ale to jest... To jest druga połowa Staśka.
tam grabie. Nie.
To jest Stasiek. To jest jego druga połowa.
Może Leszek jeszcze.
Co?
Może Leszek jeszcze.
Nie Leszek, Stasiek. A w ogóle Staśka przydałoby się umyć, bo jest brudny. Ja wam pokażę. Patrzcie, jaki Stasiek się brudny zrobił. Masakra. Stasiek! O, patrzcie! <laughs> Ale beka! Tego się nie spodziewałam. Że...
Beka, beka.
Tego się nie spodziewałam, że go...
Dawaj jeszcze kilka taczek, ładujemy i będzie.
Co? Co będzie?
Damy tu jeszcze dwa, trzy, cztery taczki i no.
I co, jedziemy do domu? Mhm, mhm, mhm. To pożegnaj się.
Idziemy do domu z widzami.
Boże. No nie, no to pożegnaj się.
Aha, żegnam się z wami serdecznie. Konie się z wami też żegnają, które no spełniają swoje...
Ty, tego grubasa prawie nie widać.
O nie, czyli zabierz ją stamtąd, z tych dachów, bo tam się zrani.
<sighs> Wiem.
No. Także yy, kończymy to i widzimy się w kolejnym odcinku.